Hejka drodzy widzowie, z tej strony wasz kochany Strategik, a oto jest kolejny odcinek z, z serii Przygody z wot. E, tak jak mówiłem, mm, teraz będzie odcinek z udziałem francuskiego Heavika, o ile można go nazwać Heavikiem, czyli czołgiem ciężkim, ponieważ on raz odbije, raz nie. Ze mną jest w Plutonie Kuna, e, towarzysz z klanu, któremu właśnie mikrofon się zepsuł, przez co musi pisać do mnie na czacie e, plutonowym. A ja właśnie powiedziałem mu, że mam chwilę przerwy. Zaczekaj chwileczkę, ja sobie specjalnie wjechałem tutaj w miejscówkę. I się z... no, chwilę przerwy zrobiłem. Przyspieszę, wróciłem. I tutaj właśnie tak sobie myślę, mm, czy pokampić E dwadzieścia pięć. Praktycznie bitwa będzie z jednej, z jednego miejsca, ale te jedno miejsce będzie dobre. Jeszcze pod koniec bitwy będzie fajny, fartowny strzał. A ja w tym momencie postanowiłem, że pojadę troszeczkę tam do T dwa osiem H T C Concept, żeby mu tam pomóc i ostrzelać miasto. Obrót... E, czekajcie. Akurat ten czołg ma problem z obniżeniem ciała na boki. E, dość słabą penę ma. I widzę tak sobie pięknego Nashorna. Spróbuję sobie strzelić. Bum. dwieście dwadzieścia cztery. Alfa. Ten czołg uszkodzenia ma dwieście czterdzieści z penetracją dwieście dwanaście. Przepraszam. Co na siódemkę moim zdaniem jest wystarczające. Ale natomiast penetracja na goldzie jest świetna. dwieście sześćdziesiąt, no w zaokrągleniu dwieście sześćdziesiąt penetracji. I te same uszkodzenia. I też na H E-ku, chociaż większości ludzi to nie obchodzi, ale H E-ki czasami życie ratują. czterdzieści, no i większe uszkodzenia zadają. Uszkodzenia trzysta dwadzieścia, penetracja czterdzieści pięć. Stanąłem sobie akurat w tym miejscu na przejeździe, żeby trafić, żeby mieć tak zwany free damage, free pestkę, ale jednak to nie za efektu. Ja tam rozmawiam, rozmawiam sobie do kolegi, yy, kolega na czacie pisze. Ja sobie akurat znalazłem fajną miejscówkę, yy, z której mam przestrzał na yy, jakby wyjazd z miasta, przez co mogę bezkarnie bić, a że nikt mnie nie spotuje od środka miasta, czy od yy, drogi przy górach, to jestem bezpieczny. Przez to chwilowo mogę sobie strzelać tak bezkarnie w kogo chcę, ale niedługo będę musiał uciekać.
Niestety ta penetracja... Yy, jaka penetracja? Te skupianie działa jest bardzo, bardzo nieprzyjemne. Przez to zanim skupimy, już możemy być martwi. Mój kolega pojechał sobie na front, zrobił fraga, zrobił killa i zginął. I teraz właśnie pis będzie mi pisał na czacie, co jego zdaniem powinienem zrobić. Ja się pytam, jakie uszkodzenia. No to on mi napisał, że trzysta, że super. Tutaj Skorpion G z naszej drużyny już nas obwinia, już, już nas wyzywa. Kolega tutaj się śmieje, że mega wynik zrobił w tej bitwie. My przegrywamy sześć osiem. Ja postanowiłem pomóc w kanionie, albo jak to woli, w wąwozie. Pierwszy frag, T dwa dziewięć, który już nie żyje. I tak czekam, czekam, aż wyjedzie ten T trzydzieści cztery sto, który był e, do zdobycia za kampanię. A jeśli ktoś się nie chciał męczyć, to po prostu sobie kupował. E, bodajże surowa paczka kosztowała chyba dwieście sześćdziesiąt złotych. E, surowa paczka, mam tutaj na myśli sam czołg bez niczego. Natomiast już ta droższa chyba już sześćset, a może nawet pięćset. pięćset albo sześćset, już nie pamiętam. Ale to mniejsza z tym. Sami zobaczcie, od tej strony nie wiemy, co się dzieje w kanionie. Miasto już tam padło. Oni nie jest wyspotowany. Obawiam się, że jest na full hapie. Tutaj proszę artę, żeby ściągnęły tego nowego A M X-a M czterdzieści czterdzieści dziewięć Liberec, ponieważ on jest, ma zbyt przesadnie, zbyt przesadny pancerz ma, przez co ciężko jest go przebić. Może lepiej przyspieszę, bo nic ciekawego się nie dzieje na razie. Ja tutaj proszę, żeby zabiły. Autocelowanie, strzał, dobrze, że celny, bo to potem się przyda. Eee, dzięki odstraszeniu, dzięki temu strzałowi odstraszyłem A M X-a, który już miał chrapkę na nasze arty. Eee, ja na chwilę was przeproszę, zaraz wrócimy. Dobra, ja już jestem. Musiałem pomóc, ale to mniejsza z tym. Koledze się niestety klawiatura przestawiła, przez co na moje pytanie, czy patrzy na mnie, yy, odpisał Patrier.
Ale to każdemu może się zdarzyć. E, chociaż nie powinienem tego wspominać, ale taka prawda. Po prostu klawiatura mu się przestawiła, trudno. E, powiem wam szczerze, nie wiedziałem w tej chwili, co mam ze sobą począć, ponieważ z jednej strony nas atakowali, z drugiej atakowali i aktualnie tutaj napisałem, że K W dwa atakowała, a jednocześnie by mi spotnęła. Już nasza lorka, nasza arta zginęła. Piszę do K W dwa, żeby jechała, jechała. Co prawda to by się strasznie przydało. Piszę, że tam jest e, jedynie a, wroga arta i wrogi K W dwa, ale on mimo wszystko odmawia, zostaje. Teraz koncept padł, jest osiem dwanaście. Próbuję jakoś yy, zmienić to, że ten czołg nie ma aż tak dobrego opuszczania działa. I w tym momencie zabijam T czterdzieści cztery sto. Powiem wam szczerze, że ja na Hajla Bajla tak sobie gram i pierwszy raz dopiero zobaczyłem tą miejscówkę. I powiem wam szczerze, że ona dla tego czołgu jest bardzo dobra. Czemu robię takie dziwne wygibasy na tych górach? Ponieważ nie chciałem, żeby ich arta G W Tiger P nie trafił. Bo jakby mnie trafił, to już byłoby koniec gry. Widzę K W dwa. Wiem, ryzykownie, bo cały boczek pokazuje, a jeśli K W dwa, jeśli K W dwa dobrze wylosuje, to jest możliwość, że na hakach by mnie zdjął na strzał, czyli one shota. Czekam, piszę, żeby mi ktoś spotnął i dostaję to, co chciałem. Co prawda dobijam, ale to mniejsza z tym, bo mm, dzięki temu drugi K W dwa nie może mnie trafić. Yy, dzięki temu drugiego K W dwa yy, traci H P przeze mnie. On pudłuje, ja się tak go boję, boję i to był właśnie błąd, bo jakbym wcześniej strzelił, to bym miał szybciej tego czwartego fraga. Ale dobra, jest dziesięć dwanaście. No tutaj na chwilę e, znowu zostałem zawołany, ale dobra. Ale tylko tak zawołany, żeby odpowiedzieć na pytanie, nie? Tutaj jak widzieliście, K W dwa Nie pasuje, a może nie tyle co nie pasuje, co bardziej się dziwi, co ja tym swoim A M X-em wyczyniam. Ale to mniejsza z tym. Patrzę już długi okres czasu. Mija, a nic się nie dzieje. Mój towarzysz, y, pisze do K W dwa, y, jakie ma pretensje do mnie, jakie ma powody mnie obwiniać. Już ginie towarzysz. Tutaj próbuję jakoś zmniejszyć tą wadę opuszczania działa, żebym mógł tylko zabić tego A M X-a. Wyzywa mnie teraz K W dwa od nubów, ale to nie przy-, mniejsza z tym, nie przejmujemy się takimi sprawami. Mm. Czy taki noob potrafiłby przeżyć całą bitwę? Tak. Ale czy taki noob umiałby... A zresztą nieważne. Teraz zobaczcie. Znowu podjeżdżam do tej swojej kampy. Znowu powoduje, że mój A M X ma obniżenie działa. E, dość wystarczające, żeby trafić. Przez co Ojek ma już mniej H P. A M X pudłuje. Arta go dobija. A ja tutaj czekam na Ojka. Arta ich. Pudł-, yy, nasza arta strzela, a ich arta pudłuje. Yy, przepraszam, pomyliło mi się. Pomyliły mi się kwestie. Oj ty, oj ty, oj ty. Postanawiam, że popilnuję na razie arty od tej strony, ale kolega mi tutaj właśnie radzi, żeby podjechać, a jeszcze mówię, że nie, jeszcze chwileczkę zaczekam, bo coś mi tutaj nie gra. Trzy minuty zostały. To jest niby dużo, ale my się nie bronimy. To jest albo zginąć, albo wygrać i to wszystko. Planuję, że w pierwszej chwili myślę, chciałem posłuchać kolegi, ale potem, potem jednak wróciłem, co okaże się mądrą decyzją. Sami zaraz zobaczycie. Dwie minuty. Widzę Ojka. Już śmieję się, że się przewróci. Strzelam. Wycofuję się. Już myślę, że on się utopi, już chcę jechać, ale potem jednak patrzę, on chce wyjeżdżać. No to czemu by nie skorzystać? Zabiję go. I go zabiłem. Mamy już cztery fragi. Kolega pisze, żebym dawał, e, przesmykiem, e, raczej przy rzece tą dróżką, nie? Ale ja tak mówię do niego na tym spiku, że o, właśnie, że K W dwa tutaj jest, więc czemu by nie wykorzystać, nie?
Zresztą wiedziałem, że skoro oni mnie widzieli przy ojku, to oni będą mnie się spodziewać na pewno przy drodze. I mówię, że mam pięć fragów. Mm, jest jeszcze G W Tiger i Onim, czyli mam szansę na specjalistę, na siedem fragów. Specjalista jest od sześciu do siedmiu, dlatego mówię, że specjalista. No, piszę mu tam, że mógłbym tym przesmykiem, ale już nie zdążę. Nie jestem tak szybki jak zwykły A M X Light czy Med. Chociaż Medy to są batczaty, ale A M X też to jest tam dziewiątka, A M X trzydzieści. Albo ciężki A M X z ósemki. Więc mówię, aj dobra. I tak nie zdążę, a remis będzie, bo każdy żyje, nikt nie zginął. I tak jadę, jadę, jadę. Jestem zdziwiony, że arta tam jest. Bo to jest ciężki, więc on... Jest pokazane, że ma duże spotowanie, ale wątpiłem. Pierwszy strzał. Do przodu jadę. Tarta celuje. trzy, dwa, jeden. Dzwonek. Pocisk. Koniec gry. sześć fragów. Jest remis. Yy. A końcowy... A wyniki końcowe to... To takie. To takie, takie. Na remisie tysiąc dwieście osiem expa bazowego. dwadzieścia trzy tysiące siedemset trzydzieści w zaokrągleniu. Specjalista. Yy, ogień skuteczny. M K. Czyli as pancerny. No, ojka. A nie, pokażę, pokażę, pokażę. sześćset czterdzieści pięć, K W dwa, K W dwa pięćdziesiąt trzy, yy, Isek dwieście pięćdziesiąt, druga K W dwa czterysta sześćdziesiąt dziewięć, T czterdzieści cztery sto siedemdziesiąt pięć, G W Tiger czterysta czterdzieści. Ten strzał G W, te strzały G W Tigera były dość szczęśliwe, bo koniec czasu, a mimo wszystko grałem. Nadal. A M X czterysta sześćdziesiąt trzy, Nashorn dwieście dwadzieścia cztery i T dwadzieścia dziewięć sto osiemnaście. Yy, największy wynik w bitwie. Bazowy, a nie, sorry, bazowy exp siedemset dwadzieścia dziewięć, a to było razem z mnożnikiem, z mnożnikiem raz dwa, no to pomyliłem się. Zarobek na czysto za tą bitwę dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy trzysta sześćdziesiąt dwa. A naprawa jest tania, bo tylko ile tam straciłem? sto pięćdziesiąt? Tak, sto pięćdziesiąt H P czy coś takiego. Amunicja nie jest zbyt droga, ale okej. Z premką wyszedłbym o trzynaście tysięcy wię-, trzynaście tysięcy pięćset więcej, ale okej. Tutaj za grę w plutonie czterdzieści sześć expa dodatkowego. Za bitwę z mnożnikiem, a nie, to chyba za A tak, tak, za bohaterski opór, a nie mnożnik razy dwa, dlatego więcej mi dodało. Yy, dobra, więc to wszystko, ja się z wami żegnam. Z tej strony Strategik. Ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Napiszcie w komentarzach, czy bitwa się wam podoba, czy nie. Co o tym sądzicie. Zapraszam o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. A, a przy okazji chciałem powiedzieć, że nie będę robił nowej serii, tylko wszystkie powtórki z fuksami, z pechami, z takimi podobnymi bitwami będę wrzucał do jednej serii, do jednego worka tak zwanego. Hejka!